Siemanko, z tej strony Pablo Orlikowski i zapraszam Was serdecznie na mocno motoryzacyjny odcinek. Dziś w okolicach Częstochowy na torze w Wyrazowie od rana odbywa się impreza driftowa pod nazwą Chupacabra Drift. A wieczorem jest Illegal Night Czewa, organizowanym na parkingu Auchan. Zabierzemy się na trochę teraz na Wyrazów, na tor pooglądać to mocne wydarzenie. Zobaczycie, jak się bawią prawdziwi pasjonaci driftu, jak wyglądają ich samochody i jakie mają umiejętności za kierownicą. Będzie można przejechać się drift taxi i poczuć na własnej skórze ślizgi autem po torze. Myślę, że trzeba wspomnieć, że impreza jest zorganizowana na cel charytatywny, na rehabilitację dla pani Renaty Puchały. Jedna z firm, która wspiera dzisiejszy event, jest firma Raf Rent, wypożyczania sprzętu budowlanego oraz ogrodniczego. Jeżeli chcesz zorganizować swój event, a brakuje Ci agregatu prądotwórczego, mają również w swoim asortymencie. Zapraszam do kontaktu. Chodźcie, zobaczmy, co tu są za zabawki dla dużych chłopców. Za moimi plecami właśnie odbywa się sztuka driftingu, prawie jak z filmu Tokio Drift Szybcy i Wściekli. Coś pięknego. Na takim wydarzeniu nawet są najmłodsi fani czterech kółek. Piątka.
No, przybij piątkę. Super!
Czy jest tutaj bezpiecznie?
Jest bardzo bezpiecznie, polecam każdemu spróbować jazdy bokiem oraz niby, niby policja, ale również latamy i to kochamy!
Czyli podoba się?
Jasne, że się podoba, zapraszam wszystkich, żeby sobie potrenowali.
Co dzisiaj tutaj robisz?
A wiesz co, przyjechałem ponagrywać, no bo fajne wydarzenie, fajnie, że w Częstochowie coś zaczyna się dziać. No i kurczę, fajna okazja, żeby dobry materiał złapać, nie? Żeby było co oglądać, żeby chociaż ludzie mogli pooglądać, kto nie mógł przyjechać, nie?
Dokładnie. Nadążasz nad nimi?
Tak, na szczęście mam takiego drona, że, że da się za chłopakami nadążyć, także, także z tym nie ma problemu.
Widzę profesjonalny sprzęcik. Co tutaj pochwal się masz?
A D J I F P V, ale dopiero zaczynam, także pierwszy...
Ale amatorem chyba nie jesteś.
No, symulatora dużo, dużo symulatora.
Podglądałeś już sąsiadów?
Nie, <laughs> nie, sąsiadom w okna nie zaglądam.
A jeszcze trochę i pewnie będzie.
Nie, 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 nie.
<laughs> Wszystko legalnie.
Wszystko legalnie, tak. Wszystko jest tak, jak ma być.
Upalałeś, upalasz też tak samo, umiesz driftować jak oni? Jak oni to może nie, ale...
Ty, tylko po śniegu na mokrym. <laughs> Tak to szkoda, tak to szkoda samochodu, nie?
Tutaj jest niesamowita impreza na torze driftowym. Dziękuję wszystkim uczestnikom i organizatorom za świetną zabawę i pokaz umiejętności. Ale to nie koniec mojej przygody, bo teraz jadę na Illegal Night, na parking Auchan na Poczesnej, gdzie czeka mnie zlot samochodowy z szybkimi furkami, atrakcjami, pomiar najgłośniejszego wydechu, no i z dziewczynami. A mam dla was niespodziankę, bo dzięki wypożyczalni Sekunda do Setki będę jechał tam niezłymi cackami, ale to niespodzianka. Jeśli chcecie to zobaczyć, co tam się działo, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Do zobaczenia. Jestem na dachu, na dachu słynnej Galerii Jurajskiej w Częstochowie. Ale kogo to obchodzi? Obchodzi nas to, czym tu przyjechaliśmy i czym będziemy się poruszać na Illegal Night. Dzięki wypożyczalni Sekunda do Setki jesteśmy w stanie tam podjechać czarną furią oraz białą perłą. Oba mają pojemność dwa litry, oba są z dwa tysiące dwudziestego roku, oba są w automacie. Jeden ma trzysta koni, drugi ma dwieście sześćdziesiąt. Jeden jest trzydrzwiowy, drugi jest pięcio. W Jaguarze średnie spalanie to jedenaście litrów, w B M W dziewięć przecinek siedem litra. Oba reprezentują stajnię sekundy do setki. Czarna bestia B M W w nadwoziu crossover robi fajne wrażenie. No i oczywiście Jaguar w typie Sport Coupe. Coś, co wygodnie się uwielbiają najbardziej, są podgrzewane fotele. Także Lexi, zapraszam. Te dwie piękne bestie są na wynajem. Idealne na ślub, na eventy, czy żeby zwabić płeć piękną. Więc pamiętajcie, wypożyczalnia Sekunda do Setki spełni wszystkie oczekiwania klienta.
Przesłanie do wszystkich, ale zaznaczając do kobiet. Każdy duży chłopiec musi dbać o swoje zabawki. <laughs> Dlatego jesteśmy na myjni samochodowej przy ulicy Warszawskiej dwieście osiemdziesiąt pięć, która naprawdę czyści autka do perfekcji. Samochody już umyte, wypucowane, można jechać na illegal. Przy okazji naprawdę polecam myjnię Warszawska dwieście osiemdziesiąt pięć. Jest naprawdę dobra, mocna chemia, różowa piana, znajduje się irchomat, odkurzacz, naprawdę sztos tutaj jest miejscowa. Także zapraszam, Warszawska dwieście osiemdziesiąt pięć i jedziemy na illegal. Swoje rumaki już zaparkowaliśmy i oficjalnie witam Was na zlocie Illegal Night Czewa. Czego oczekujesz dzisiaj, z dzisiejszego spotu?
No przede wszystkim fajnych ćwiarek, żeby fajnie polatali chłopaki bokiem. Widzę, Jaguar teraz lata, także super. No ogólnie, że spocik się.
Robi wrażenie, co nie?
Robi wrażenie strasznie, jest naprawdę mega.
Już jakieś e, autko super tutaj wyczaiłeś?
Powiem szczerze, bardzo mi się podoba ta trzydzieści z Dam Story srebrna, jest naprawdę na B B S-ie, super jest, elegancka.
Dzisiaj będzie dużo takich fajnych autek, także miłej zabawy ci życzę.
Super, dzięki bardzo.
Jak ci się dzisiaj podoba na dzisiejszym spocie Illegala?
Fajnie, dużo ludzi, dużo ciekawych fur. Jest dobrze.
Co oczekujesz na dzisiejszym spocie?
Myślę, że dużo wrażeń, fajnych samochodów i dobrej imprezy.
Już zwyczaiłeś jakąś fajną furkę?
No, swoją, Poloneza.
O, opowiedz właśnie coś o swoim Polonezie.
No co, przejściówka,
Jakie modyfikacje tam są?
a jest wrzucone jeden cztery z turbo. Pra- prawie dwieście koni.
Ładnie.
No, no, Polonezie, nie jest źle.
Także jest się czym pochwalić. W Polonezie! Dokładnie. Dobrze, miłej zabawy ci życzę.
Dzięki.
Powiedz mi, ile ten sprzęt ma kuni?
Szacunkowo wszystkie.
Cała stajnia?
Tak jest. Tutaj mamy silnik.
Jak właśnie jest to zrobione, powiedz mi.
Silnik mamy z kosy spalinowej.
Tak.
Mamy zdejmowaną kastę.
Nie po piwach, tylko po illegal night.
Tak jest. To wszystko dzięki Kacper Migoń. Pozdrawiamy serdecznie.
Dokładnie, pozdrawiamy Pelsona.
Co my tutaj mamy? Koła od śmietnika. Ym, co dalej?
Nie no, modyfikacje są przepiękne. Tutaj...
Zbiornik paliwa jest z Ursusa. Tak, ze zbiorniczka hamulcowego.
Poważnie?
Manetki z Pocketa. Ym, rurka jest z karnisza, bo mama zmieniała akurat w łazience. Układ kierowniczy na Unibolach. Kółeczka jakieś z Julii. Więc ogólnie,
Powiedz mi, ty to gdzieś już widziałeś, czy sam sobie to wymyśliłeś?
ogólnie to widziałem gdzieś na internecie, ale tak mnie naszło, mówię, to będzie taki ciekawa sprawa na illegale, zloty i te sprawy. Mówię, czemu nie?
Robi wrażenie.
Robi wrażenie, oj tak.
I co, ile do setki to ma?
No, to już można liczyć kalendarzem, kalendarzem.
Czy czystej, czy to jest czysta setka, czy...
Nie no, setkę to możemy zaraz, wiesz, nie ma problemu.
<laughs> Obalić, pewnie, nie, no możemy.
Nie ma sprawy.
A powiedz mi tutaj o tym, tutaj większym cacku, co tutaj są za modyfikacje w środku?
Hmm.
Trudno powiedzieć.
jeden dwa turbo. Turbo jest z Volkswagena L T.
Poproszę.
Hybryda. Ym, wtryski z Laguny Turbo, wystrojone na EcuMaster D trzy. No i w sumie nic więcej, odprężony i to wszystko.
Był już tutaj na illegalu?
Wiele razy.
To rozumiem jest pierwszy raz dzisiaj.
Drugi albo trzeci.
E, no to już tutaj...
Ostatnio mieliśmy awarię, no i zostało w stajni.
Da się tym driftować?
Nie, tym to ciężko jest ucelować w drogę.
Da się, da się. Po setce da się.
Tak, ale to już jest nagroda Darwina, powiem ci szczerze.
Jakieś jeszcze z, ze sklepu Julii coś tam się kupi i, i będzie driftować na pewno.
Semex, te sprawy.
Dokładnie. Często bywasz na illegalu?
Jeśli tylko jest okazja, to jestem zawsze.
Kurwa mać! Jedzie!
No jedzie, jedzie, co ma nie jechać?
Stuwa do setki jest tak jak mówiłeś!
Ale na koło wstaje.
I, I ja po prostu nie chcę dostać mandatu.
A, chcesz się dogadać tutaj? No to tam chyba policja na wylocie stoi.
No, lepiej, żebym ich nie spotkała dzisiaj.
Masz illegal auto?
Illegal żarówki.
O, dobrze, że ja swoim też nie przyjechałem i nie mam, mam też żarówkę spaloną, ale ci.
Cieszę się, że nic ci nie będzie.
Dobrze, jak, e, jak się w ogóle bawicie?
Bardzo dobrze, jak zawsze. Uwielbiam tu być. Jakby nie wiem, czemu nie mam złotego napisu, ja im bardzo pomagam.
Jakieś fajne auta już dzisiaj tutaj spotkałyście?
Oczywiście tyle fajnych aut jest. Po prostu tamta, tamta audiczka.
Przykładowo?
Słuchajcie, jesteście jednym z organizatorami Illegal Night Czewa. Co na dzisiaj przygotowaliście?
No ogólnie na dzisiaj przygotowaliśmy nowość, jaką była strefa driftu. Niestety wypaliło przez pierwsze trzy godziny tak naprawdę. Chłopaki chyba tam po sześć kompletów opon yy, zużyli. Niestety brak pisemnej zgody nam to nie umożliwił, ale jest już to naprawione wszystko na następny zlot. Nie będzie umowy na gębę, tylko będzie umowa pisemna, więc działamy dalej. No i teraz...
Illegal, ale legal.
No nie, z tego założenia nie wychodzimy, bo nie, dogada- nie dogadujemy się z żadnymi służbami i nie mamy zamiaru się dogadywać. Natomiast dogadujemy się po prostu z właścicielem parkingu, bo jednak trzeba kogoś uprzedzić, że się będziemy bawić na jego podwórku.
Dokładnie. A ogólnie takie przygotowania długo trwają?
No, mi się wydaje, że no jak miesiąc trzeba poświęcić, około miesiąca na wszystko, żeby to było dopięte na, no, na ostatni guzik tak naprawdę, tak?
No tak spinając to w godzinach, no to dajmy na to, że to jest takie sto pięćdziesiąt dwieście godzin roboczych, bo pojeździć, popisać po voucherach, posty, wszystko i tak naprawdę wszystko dograć, no trzeba przemierzyć dużą ilość kilometrów i sporo swojego czasu poświęcić.
Kontakty, kontakty to najważniejsze też, nie?
I flaszka wódki.
No. <laughs> I współpracę.
I współpraca.
To najważniejsze. Pamiętacie, kiedy, na którym spocie było najwięcej osób? Jaka frekwencja?
Wydaje, mi się wydaje, że na ostatnim rozpoczęciu sezonu. Wtedy było dopchane no naprawdę do fulla, po brzegi, każdy parking, nawet te poboczne, jeśli chodzi o Leroy, Decathlon, tam stały samochody.
Ro-
Dzisiaj myślę, że to przebijemy, bo jest jeszcze wczesna pora, tak? Ludzie dojeżdżają, tam się cały czas korkuje, także wydaje mi się, że będzie jeszcze więcej ludzi.
Plus to, że dzisiaj w sumie jeszcze na torze na Wyrazowie też się działo, to może sto, stamtąd też tutaj się pojawili.
Wydaje mi się, że tak. Tam chłopaki też robią fajną robotę, pozdrawiamy ich oczywiście, bo naprawdę robią do, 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 dobrą, dobrą ekipą są, nie?
Fajnie, no fajnie, że jest w ogóle, cieszymy się, że jest inicjatywa, że cały czas coś się dzieje, bo jakby nie patrzeć, no to dzisiaj sobota w Częstochowie była strasznie zmotoryzowana, jeśli chodzi o to.
Naprawdę szacun. No tak.
I od samego rana w tej motoryzacji można siedzieć, można powiedzieć.
Wracając do tego driftu, co dzisiaj chłopaki robili na Wyrazowie, wydaje mi się, że na następnym zlocie może jakąś tam współpracę podejmiemy z nimi. Jak będzie pisemna zgoda, tutaj faktycznie troszkę lepiej to zorganizujemy. No i myślę, że będziemy mogli ich też zaprosić i tutaj też się wykażą, tak? Bo jest kawałek fajnego terenu i możemy to nawet dobrze ograć z nimi, nie?
Jak to mówią, człowiek uczy się na błędach i całe życie i tak umrze głupi, więc damy radę, będzie lepiej.
I jedziesz gdzie?
No na pomiary wydechu. Prosto.
Myślisz, że wygrasz?
Myślę, że niekoniecznie, ale szanse są duże.
Konkurencja jest trochę, co?
No jest, jest wiary, naprawdę.
Jak ci się podoba w ogóle tutaj na Illegalu?
No, podoba mi się klimat, podoba mi się, jak y, ludzie do tego podchodzą, jest naprawdę git.
Organizacja na wysokim poziomie. Potwierdź to.
Ziomek wysoki, no nie powiedziałbym, ale na najlepszym.
O proszę, klasa, klasa. To jest, to jest ekstra klasa.
To nie jest klasa, to jest ekstra klasa.
Jak się bawisz na illegalu?
Zajebiście, jak zawsze.
Gdzie teraz jedziesz?
Zmierzyć wydech z boku.
Jakie modyfikacje masz tutaj?
LEDy, stroboskopy, syrena.
Ile kucy?
sto pięć.
Elegancko. To życzę powodzenia na pomiarach.
<laughs> Dzięki.
Jak się bawisz na dzisiejszym illegalu?
No fajnie, zajebiście jest, nie? Jak na każdy.
Lubisz ten, lubisz ten klimat, nie?
No oczywiście, że tak.
Na ilu już illegalach byłeś w Częstochowie?
Trzech.
Na trzech. I robi wrażenie, co nie?
Robi wrażenie, no.
Jakie masz modyfikacje u siebie w Opelku?
E, seryjny jest dwa zero turbo dwieście koni.
Chcesz, mówisz, sprawdzić swój e, wydech, tak?
No, wydech akurat porobiony.
<laughs> Czyli mówisz seryjne auto.
Tak, no.
Jest elegancko. No to bawcie się dobrze, życzę powodzenia.
Dzięki.
Widzę, że tutaj kręcicie dobry melanż.
No, jest zajebiście.
Ogólnie zawsze jesteście na illegalu?
No, dwa lata praktycznie nie ominęliśmy żadnego.
No to w sumie prawie, bo trzy lata y, organizują od trzech lat. To cały czas tutaj robicie taki dobry mudzik, vibik.
No i nie tylko tu jeszcze przyjeżdżamy, jeszcze Lubliniec, byliśmy ostatnio w Katowicach.
A skąd ogólnie jesteście?
Ja jestem y, w sumie czterdzieści kilometrów jakoś tu mam.
Z okolic? O, patrzcie, to się szanuje. Chłopaki kręcą melanż w Częstochowie, a przyjeżdżają czterdzieści kilometrów specjalnie na taki spocik. Jak się nazywasz?
Bartosz.
Jesteś chętny na leja?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak.
<laughs> No to zaczynamy. Trzy, cztery. O, idzie, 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 otwórz mu się. Leci, leci. Czy to był... Uwaga, koniec. Czy to był twój naj... Czy to był twój najszybszy browar?
Chyba tak, no.
I co, lepiej się czujesz, bo mówisz, że byłeś...
Od razu lepiej, mordeczki.
Od razu lepiej, nie? Mamy następnego śmiałka, jak się nazywasz?
Cezary.
Oczywiście okuli, ale będzie pił, więc oczywiście soczek jabłkowy, pamiętajcie.
No.
Ale z pomarańczy.
Trzy, cztery. Trzymaj. Sekunda do setki. <laughs> Poszło jak masło, piona. Bartiemu było mało i chciał jeszcze raz skosztować soku jabłkowego z mojego sadu. Trzy, cztery.
Ry. Trzy, cztery. Mama go nie pozna w domu.
<laughs> I ostatnie trzy słowa do kamery.
Mega zajebiste.
Ry, leci.
Kurwa. Ale ten sok jabłkowy klepie chyba, co? Ale szybko wypiłem go.
Ja mówię, to było fajnie, ale czas do domu.
Ostatnie trzy słowa.
No ale, ale siemano, cześć.
Siemano. Ogólnie tutaj jesteśmy. Adaś, operator.
Wszystko kamerowałem.
Dokładnie cały event. Tutaj ja, Pablo. No i co, oceniamy w ogóle imprezę Illegala na, na dyszkę tak na luzie, nie?
Kurwa, no. Na luziku, no fajnie było.
Nie, no mega.
Wybawiliśmy się.
No, nie.
Nawet słyszałem, Anka się też chwaliła.
Bardzo dobrze, chłopaki, postaraliście się.
Dobrze się bawiłem.
Dobrze, ja też, nie?
To co, do następnego?
Do następnego, stary, co? Piąteczka. Piona.